Siema, z tej strony ja, Bonbon, a to jest odcinek z nowej serii z Minecraft. Jest to seria... Jest to seria... Jest to seria Minecraft. Pod ostatnim odcinkiem z Minecrafta zostawiliście cztery łapki, a więc dzisiaj będzie cztery tam więcej mitów. Więc no, co mogę powiedzieć? Jest to seria z pogromcy mitów Minecraft. Zaczynamy od pierwszego mitu. Jak ostrzyżesz grzybową krowę, to zamieni się w zwykłą. Sprawdzimy to. Na początku musimy znaleźć grzybową krowę, gdzie ona się tu chowa. Ej, bez kitu nie mogę znaleźć grzybowej krowy. O, jest grzybowa krowa. Nożyce. Ja nie mówię, czy to jest prawda, w sensie, no nie wiem, czy to jest prawda, może to być... Ok, jest, to może być prawda, nie, nie zaprzeczam temu. No ale no powiedzcie, czy to brzmi wiarygodnie? Stawiamy. Mamy grzybowa krowa. Ostrzyż, ostrzyż, można ostrzyż. Chodź. <gasps> Co jest? Działa! I dostałem czerwonego grzyba. Nie gadaj. Kurde, uderzyłem teraz. Nie chciałem. O, jaki wybuch! Dostałem pięć grzybów. Ten mit jest mit potwierdzony. Dobra, lecimy do drugiego. Gdy weźmiesz czerwoną owcę i zespałnisz Ewokera, to Ewoker zamieni ją na niebieską. W ten mit trudno uwierzyć. W to to... No dobra, no, no sprawdzamy takie rzeczy. Trzeba. Tutaj zombie w tle. Jak się barwi owce? Chyba dawały się... Poczekajcie. Barwnik. Czerwony.
Nie, to pomyliło mi się. Nie, te, nie, ta, nie ten kolor owcy chyba. Dobra. Czekajcie. Co jest? To działa! To działa! Naprawdę, owca jest... Czekajcie jeszcze raz. No mamy tutaj Ewokera. Mamy owcę, jest owca biała, nie? Barwimy ją na niebiesko. On ją zamienia na czerwoną, coś ma do niebieskich owiec. O, panie Ewokerze, pan widać nie jest fanem takiego koloru. Gdy wsadzisz małego niedźwiedzia do łódki na wodzie, a potem ono dorośnie, to łódź zatonie. Sprawdzimy to. Dwa mity i, te, i potwierdzone. Wow. Tu mamy, wie, weźmy taką łódkę. Potrzebujemy... <clears throat> Poczekajcie. Ha. Tamten mi jeszcze gada o czymś wcześniej. Ten, ten taki dziadek. Ten dziad...
Podejrzany węgel.
To widzowie, musimy sprawdzić ten mit z krową. Brzmi on dziwnie, ale może być on prawdziwy, bo mity jak na przykład ostrzyżesz czerwoną krowę działają. Wykopiemy dół. To jest bedrock, bo ja to robię na płaskim świecie. Brzmi to jak fake, ale... Brzmi to jak fake, ale musimy to sprawdzić, no bo już, już nic się po prostu. Ale to musi być mały. No tak, zapomniałem, że to musi być mały. No to zamknijcie oczy. Jest mały! Ej, Dud, wejdź na pokład. Ej, bo utoniesz! Nie, misiek! Jej! Teraz potrzebujemy jedzenia, tylko co jedzą ten? Co jedzą, to wezmę wszystkie rodzaje ryb. Czy lubisz dorsz?
Ej, nie mogę nakarmić misia. Siedzą misie. Małe. Siedzą małe misie. On dorośnie tak w ogóle? On może dorosnąć? Że mam rzucić tą rybę. Masz.
Co tu się dzieje? Co ty robisz?
Aha.
Zachowuje się. Nie. Jest uczulona na orzechy.
Nie, nie jedzą nic. No to zostaniesz tu. Mit obalony. A i zapomniałem to, zapomniałem potwierdzić ten drugi mit. To, ten jest obalony.
Powiem Kevinowi. Tak. Najwyżej twarz jej trochę spuchnie i co?
Poczekajcie.
Jej twarz nadmiar
Jak rzucisz piglinowi blok, dwa bloki złota, muszą być dwa bloki, to on zostawi ci, to on rzuci ci diament. To jest niewiarygodne, ale muszę, po prostu muszę to sprawdzić. Brzmi to niewiarygodnie, ale no. Hmm, bardzo, ej, bez kitu, kurde, muszę znaleźć jeszcze krzesiwo. Kurde. Mam krzesiwo. Musimy znaleźć pigliny. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Wsadzić palec do gardła?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobrze się czujesz? Kevin, chyba coś mi się stało.
Come, come to the dumbest.
Charlie, wszystko dobrze?
O, można zrobić. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Bym się do netheru.
To naturalna czy gazowana? Facet od cateringu nie wie, jak to się stało.
Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. I suba.
Tylko jesteśmy wielki
O nie, no muszę znaleźć jeszcze tego walonego piglina. Tutaj, gdzie ten, no chodź tu pingwin. Ej, gdzie jest piglin? To jest Zoglin, piglin, krutnik. Sprawdzimy to. Mnie to bardzo ciekawi. Piszcie w komentarzu mity albo po prostu... A, nie, nie musicie pisać w komentarzu, możecie To muszą być dwa bloki złota. Mamy. Spełnimy piglina. A to jest jaki pig? Nie.
Kranka.
Które to jest? Musimy rzucić to. Czyli rzucamy tobie, koleżko, dwa bloki złota i powinieneś wyrzucić nam diament. Aha. Powinien być na survivalu. No chyba.
Krowa matka nie jest
Dałem mu dwa bloki złota. Co mi oddał? Aha. Nic mi nie wyrzucił. Zarąbiście. To poczekajcie, zrobię krótką rzecz, wezmę sobie
Dzień. Pewien
Player one, get ready.
Co to jest? Tylko się nie złość. Troszkę sprzętu. Właściwie to
Easily.
To ciebie.
Zrobię to inaczej. Ryba. Dobra. Włączę sobie game moda zerówę.
Zrobiła więcej zakładek. Gdzie twój kawaler, seniorita?
Ej, no nie mogę wpisać game mode zero.
To już ja Ściemniła.
Oj, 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 te problemy.
Mnie z tego wyzwoli?
Mój telefon już jest na, grani- na granicy życia. No, żyj! Czy ja naprawdę nie mogę wpisać game mode zero? Jezu, to jest ustawienia czatu. No ja nie chcę. Na kreatywnym to mi ten down nic nie wyrzucił.
Znacznie lepsze niż moje.
Downie głupi, nie lubić. Nie lubię. Nie cierpię piglinów. Nie się to wiedzieć.
Nie lubię Karoliny.
Nie wiesz, to szkoda.
Wysiądę tak samo jak wsiadła. Weź sobie
Player one, get ready.
Byłem.
A to jest taki jakiś dziwny. No. O, jest z mieczem. Tobie, temu z mieczem. Masz, ty mi... Daj mi rzecz. I nie daj mi nic.
Cześć,
Paruwa.
Rozmawialiście z księdzem? Tak. Pominie tę część, jeśli ktoś zna powód.
Mm.
Więc niestety okazało się, że... A teraz spróbuję mu rzucić sztabkę.
Trochę krótko
Gdzie jest sztabki? Tu są sztabki. Tak, i teraz się... Patrzcie, teraz mu rzucę dwie sztabki tego.
Wychodzimy.
Cholera. Teraz mu rzucę dwie sztabki złota. Miał mi dać diament, a nie dał mi nic. I jakbym ja, ta, jakbym ja grał ze survival i tak zrobił, specjalnie, żeby mi dał diament, to po prostu zamordowałbym.
Oddalam się Kevina. Pracuję w knajpie Go Go. Ten zaszczyt
I pa patrzcie, teraz masz dwie sztab dwie sztaby. No masz dwie sztaby.
Zdejmij tę maskę albo sama ci ją zdejmę.
Tu. Bier to. Per one, get ready.
Nie mów nic złego.
Wyrzucisz mi to? Widzicie, wyrzucił mi. Mi to balony. Jakbym ja to... Mit obalony. Już.
Spójrz prawdzie w oczy. Wychodzę za Kevina i ty mi w tym nie przeszkodzisz.
Jak rzucisz bambusa pandzie i ją... To znaczy, to jest ostatni. Jak rzucisz bambusa pandzie i ją uderzysz, to walnie cię bambusem.
Nic się nie zmieniła. Gertrude, nie wiedziałam, że przyjedziesz. Nie? Ciekawe dlaczego.
Ustawimy sobie
Wiem. Nie wysłałaś mi zaproszenia.
time set day.
Myślałam, że nie żyjesz.
Pierwsze, żeby mnie potworki nie zabiły.
Podobno wylali cię z roweru.
Tam jest zwalone Walker.
Gratuluję. O, to smakuje jak surowy skarb.
To co pierwsze, żeby... Bo to się może źle skończyć. Dobra. Mm, szukamy pandy, delfin, niedźwiedź, jest panda. Teraz szukamy bambusa. Brzmi to dziwnie.
Egzotyczną na
I tam jeszcze autor, autor mita dodał, że nie może być zła panda, bo zła panda bije no po prostu to. Wezmę sobie miecz.
Pokazałaś pogodę, w jakiej chwili
Albo nie będę brał miecza. <laughs> Będę jak coś, to będę się ręką klepał.
przewaliłam słowa.
Brypa, doro.
Co za klasa. Zabiłaś go. Wszyscy lekarze byli zgodni, że jego syn nieuleczalne
Brypa, doro. To będę musiał zmienić sobie tryb. Będę musiał sobie zmienić tak, tak, zamiast pisać game mode.
Nikt nie mógł mu dorównać.
Więc musimy ustawić na przetrwanie.
To w porządku.
Jest smutna panda.
Piszę sobie wszystko.
Co jest? Nie! Mit obalony. O nie. Kurwo, podpalę cię. Ała! Idź stąd. Do portalu. Cieniasie. Do portalu. Chodzi. Ryba, dara. O nie, on nie chce chodzić do portalu, nie wiem. A panda co?
Krzysztof.
Ej. Panda mnie uderzyła.
Są faworytem czerwonego
Nie chcę.
Bywa.
Chodź.
Co masz na myśli?
No ty. A mały niedźwiedź bije? Nie, mały niedźwiedź chociaż. Mit obalony. To był dziwny mit.
Byłbym krótki. Ale się pomyliła. Dzięki. Jesteś znacznie gorsza. Ona nigdy nie próbowała cię otruć.
A ja wam życzę miłego dnia.
Nazwę żałoby.
Jutro szkoła. To zależy, jak jesteście takimi młodszymi, młodszymi widzami, to chodzicie jeszcze do szkoły.
Wtedy mój serial szczęśliwy. A sobie
I, i więc życzę wam miłego dnia, miłego oglądania. Pamiętajcie zostawić super, suba i łapę.
Co tu robisz?
I do widzenia. To były pogromcy mitów.
Wiesz, że to przynosi chleb, ale ty... Co się stało?
Bang, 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 bang.
Denerwujesz się?